Cześć, witam Was w ten niezwykle upalny dzień. Przy okazji filmu o moich lipcowych zakupach wspomniałem o zamówieniu z Atom Comics złożonym w związku z promocją na wydania zbiorcze Image. Oto ono. Spodziewałem się dużej paczki, ale i tak byłem trochę zaskoczony. Podstawowym problemem przy składaniu takich zamówień jest konieczność wygospodarowania miejsca na półkach. I niestety pomału dochodzę do momentu, w którym aby coś dodać, muszę coś ująć. Szczęście w nieszczęściu, w tym przypadku wybór był prosty. Postanowiłem pozbyć się moich dwóch ostatnich zakupowych wpadek. Opowiadałem Wam o nich w maju. Buyan, Wyspa Umarłych i Massive Library Edition tom pierwszy. Komiksy są po angielsku, są używane, nie przypadły mi do gustu, ale pomyślałem sobie, że może są wśród Was osoby, które miałyby ochotę się z nimi zapoznać. I jeżeli tak jest, to mam taką propozycję. Pierwsza osoba, która zgadnie, co jest w tym pudełku i napisze tytuł tej serii w komentarzu pod filmem, będzie mogła wybrać sobie jeden z tych tytułów, dostanie go ode mnie oczywiście całkowicie za darmo. Druga osoba, która udzieli prawidłowej odpowiedzi, dostanie ten komiks, który zostanie, czyli pewnie Buyan. I żeby nie było wątpliwości, każdy może podać tylko jeden tytuł. Pytanie wbrew pozorom nie należy do trudnych. Przypomnę, chodzi o wydanie zbiorcze serii z Image Comics. Zajmuje ona 90% przestrzeni w tym pudle. Rozwiązanie zagadki dzisiaj lub jutro. Czekam na Wasze komentarze. Hej!